Witam Was serdecznie w trzecim odcinku Paulina Manios Podcast. Tych, którzy słuchają mnie po raz pierwszy i chcą dowiedzieć się więcej o tym, kim jestem, dla kogo i dlaczego powstał ten kanał, zapraszam do wysłuchania pierwszego odcinka, w którym szerzej opowiadam o mojej drodze do nieruchomości. Zachęcam również do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. A dzisiejszy odcinek jest odpowiedzią na liczne pytania, które otrzymuję i które mam wrażenie dotyczą takiego zagadnienia z obszaru rynku mieszkaniowego nieruchomości, który dostarcza wielu emocji i wyzwań, mimo swojej niepozorności, a mianowicie wypowiedzenia umowy najmu mieszkania. Postanowiłam podsumować to wszystko, co najczęściej wywołuje Waszą niepewność, obawy i frustrację w tym temacie. Także jeżeli jesteście najemcami mieszkania na wynajem, czyli najmujecie czyjeś mieszkanie i za ten najem płacicie, albo jesteście wynajmującym, czyli oddajecie komuś w odpłatne użytkowanie swoje mieszkanie, ten odcinek jest jak najbardziej dla Was. Dowiecie się z niego przede wszystkim, czym różni się wypowiedzenie umowy najmu mieszkania od jej rozwiązania. Jak w zależności od rodzaju zawartej umowy kształtują się możliwości jej wypowiedzenia. Czy każdą umowę najmu można wypowiedzieć? Jakie zapisy powinny znaleźć się w umowie najmu mieszkania, żeby mieć koło ratunkowe i móc taką umowę wypowiedzieć? Jakie są najczęściej popełniane błędy przy wypowiadaniu umowy najmu mieszkania? W jakiej formie wypowiedzieć umowę najmu mieszkania i jak radzić sobie w sytuacji, kiedy umowa najmu nie przewiduje możliwości jej wcześniejszego rozwiązania? Punktem wyjścia w ogóle do tematyki wypowiedzenia umowy najmu mieszkania jest ustalenie, z jaką umową mamy do czynienia. Bo być może o tym wiecie, a jeżeli jeszcze nie, to będziecie teraz tego świadomi, że polski system prawny, jeżeli chodzi o rynek najmu mieszkań, przewiduje takie rodzaje umów jak umowę najmu zwykłego, umowę najmu okazjonalnego i umowę najmu instytucjonalnego. W tym odcinku podcastu nie będę wyjaśniać różnic pomiędzy typami tych umów, ponieważ to nie jest konieczne w kontekście omówienia wypowiedzenia umowy najmu mieszkania, a w moim odczuciu typologia umów najmu to jest na tyle szerokie zagadnienie, że wymaga odrębnego odcinka, żeby nie zakręciło Wam się w głowie od nadmiaru informacji. Natomiast, żeby stwierdzić, z jakim typem umowy najmu mamy do czynienia, potrzebne jest sprawdzenie, czy umowa ma w komparycji tytuł. Jeżeli tak, to czy taki tytuł to umowa najmu, umowa najmu okazjonalnego, umowa najmu instytucjonalnego. I tutaj z zastrzeżeniem, że tytuł umowy najmu nie przesądza o jej rodzaju.
Ponieważ decydujące znaczenie ma treść umowy. To znaczy, że można zawrzeć umowę najmu, nazywając ją umową najmu okazjonalnego. Natomiast jeżeli nie będzie ona spełniać określonych warunków formalnych w postaci między innymi załączenia wymaganego oświadczenia najemcy w formie aktu notarialnego, to taka umowa jest zwykłą umową najmu, mimo tego, że ktoś ją nazwał umową najmu okazjonalnego. Miałam w swoich rękach takie dzieła sztuki i niejednokrotnie nie mogłam wyjść z podziwu, jakie dziwactwa ludzie są w stanie skonstruować. Kolejno, czy z treści umowy wynika, że została zawarta na czas oznaczony, zwany również określonym, czyli czy znane są ramy trwania tej umowy, jej początek i jej koniec. Czy może została zawarta na czas nieokreślony? Czy w treści umowy są wskazane załączniki, takie jak oświadczenie najemcy złożone w postaci aktu notarialnego o dobrowolnym poddaniu się egzekucji i oświadczenie właściciela nieruchomości, który zgadza się na zapewnienie najemcy lokalu zastępczego. Także punktem wyjścia jest zawsze ustalenie, jaki rodzaj umowy zawarliście, a przez lata spotkałam grono przypadków, kiedy ktoś podpisał umowę najmu i nie miał zielonego pojęcia jaką, nie mówiąc już oczywiście o sprawdzeniu, czy umowa przewiduje możliwość jej wypowiedzenia. Także miejcie to na uwadze, zanim przyłożycie długopis do podpisania dokumentu. No i teraz w momencie, kiedy już wiadomo, czy to jest umowa najmu zwykłego, najmu okazjonalnego czy instytucjonalnego, powinniście sobie zdawać sprawę z tego, że jest kilka zasad, które dotyczą poszczególnego typu umowy. Z reguły wypowiedzenie umowy najmu mieszkania jest możliwe przede wszystkim w umowach najmu zawieranych na czas nieokreślony. Natomiast jest to stosunkowo mały odsetek umów na rynku najmu, przeważającą część, bo około osiemdziesiąt procent w obrocie prawnym, stanowią od kilku lat umowy najmu okazjonalnego, kolejno umowy najmu zwykłego, zawierane na czas określony. To określenie czasu oznacza tyle, że z treści takiej umowy wynika, od kiedy i do kiedy umowa ma obowiązywać i co do zasady nie ma możliwości jej wcześniejszego rozwiązania, chyba że w umowie wyraźnie wskazano, w jakich sytuacjach obu stronom lub jednej ze stron przysługuje takie prawo, bądź wynika to wprost z ubogich, ale mimo wszystko przepisów Kodeksu Cywilnego o najmie mieszkań bądź ustawy o ochronie praw lokatorów. I teraz pojawia się pytanie, co w sytuacji, kiedy taka umowa zawarta na czas określony zostanie zawarta, a w życiu najemcy czy wynajmującego zaistnieją takie okoliczności, które zmuszają do wcześniejszego wypowiedzenia najmu.
Pozornie taka sytuacja jest w tym momencie patowa, zwłaszcza dla osób, które nie mają wiedzy w zakresie regulacji prawnych o najmie mieszkań, ale nie mają też praktycznej wiedzy o pewnych furtkach, które można wykorzystać, żeby z tego wybrnąć i jednak doprowadzić do zakończenia najmu. Niezależnie od tego, która ze stron, czy wynajmujący, czy najemca, chce wypowiedzieć umowę najmu, dobrą praktyką jest odpowiednie przekazanie informacji, czy to w formie rozmowy telefonicznej, czy spotkania, poza samym dostarczeniem wypowiedzenia drugiej stronie na piśmie i otrzymaniem potwierdzenia odbioru. Dlaczego ten aspekt samego przekazania informacji jest tak istotny, a tylko nieliczni zwracają na niego uwagę? Z psychologicznego punktu widzenia przede wszystkim dlatego, że przedłożenie samego tylko pisemnego wypowiedzenia umowy, a poprzedzenie takiego wypowiedzenia krótką, ale jednak rozmową pozwala na wyjaśnienie ewentualnych okoliczności takiej decyzji, a drugiej stronie daje możliwość na, kolokwialnie mówiąc, wejście w buty drugiej strony i skrócenie dystansu, który powstaje w momencie, gdy druga strona zostaje potraktowana tak naprawdę kubłem zimnej wody i samą tylko informacją w treści wypowiedzenia. Z dniem X składam wypowiedzenie umowy najmu lokalu zawartej dnia. W zależności od sytuacji oznacza to mniej więcej tyle, że wynajmujący może stracić płynność w otrzymywaniu czynszu najmu w konsekwencji tego wypowiedzenia, o ile jest ono skuteczne, a z drugiej strony najemca zostaje pozbawiony miejsca do zamieszkania na przykład pół roku wcześniej niż miało to wynikać z treści zawartej umowy. Zastanówcie się teraz, jakie emocje towarzyszą najczęściej w takiej sytuacji i czy one podkładają dobry grunt pod dalszy kontakt, ponieważ relacja najemca-wynajmujący wcale nie kończy się z momentem złożenia wypowiedzenia. Musi jeszcze nastąpić przekazanie lokalu i wydanie kluczy od tego mieszkania za potwierdzeniem protokołu zdawczo-odbiorczego, a to, w jakiej atmosferze ono się odbędzie, to zależy przede wszystkim od tego, jak wyglądała dotychczasowa relacja stron, czyli czy było w miarę miło, czy niekoniecznie. Jeżeli chodzi natomiast o umowy najmu mieszkania zawierane na czas nieokreślony, czyli takie umowy, które trwają do momentu wypowiedzenia umowy przez jedną ze stron albo rozwiązania tej umowy przez obie strony, to stanowią one stosunkowo bardzo mały odsetek wśród umów najmu i do nich zastosowanie znajdują przepisy ustawy o ochronie praw lokatorów, które wyraźnie wskazują okresy wypowiedzenia. Są to odpowiednio trzy miesiące, jeżeli najemca wypowiada umowę i wówczas nie ma potrzeby jej uzasadnienia, i trzy miesiące bądź nawet trzy lata, jeżeli wynajmujący wypowiada najem i tutaj zawsze powinno być tego uzasadnienie.
Najczęstszym kołem ratunkowym, z którego korzysta się, kiedy umowa najmu nie przewiduje możliwości jej wypowiedzenia, jest rozwiązanie takiej umowy za porozumieniem stron zawarte w formie pisemnej. Z treści takiego dokumentu wynika wówczas, że strony polubownie rozwiązują umowę najmu lokalu przed upłynięciem okresu umownego. Niemniej zdarza się, że wynajmujący zgadza się na zawarcie takiego porozumienia, ale pod warunkiem, na przykład, że najemca zrezygnuje ze swojego prawa do zwrotu kaucji zabezpieczającej tytułem rekompensaty za narażenie wynajmującego na straty ekonomiczne związane z wcześniejszym rozwiązaniem umowy najmu i na przykład ewentualnym przestojem w wynajmie lokalu. Innym przykładem jest zapis w takim porozumieniu o zobowiązaniu się najemcy do odświeżenia lokalu przed zdaniem kluczy lub o znalezieniu kolejnego najemcy na swoje miejsce. Najczęstszymi błędami popełnianymi przez strony podczas wypowiadania umowy najmu mieszkania są po pierwsze brak zachowania pisemnej formy wypowiedzenia umowy i wypowiedzenie umowy niezgodnie z terminem określającym okres wypowiedzenia, czyli błędne obliczenie daty kalendarzowej, do kiedy złożyć wypowiedzenie, żeby nie wejść w kolejny okres rozliczeniowy za czynsz najmu i pozostałe opłaty. No ale co w takim razie powinno się znaleźć w treści wypowiedzenia umowy najmu mieszkania, żeby to wypowiedzenie było skuteczne, zakładając oczywiście, że zgodnie z treścią samej umowy lub przepisami kodeksu cywilnego bądź ustawy o ochronie praw lokatorów, takie wypowiedzenie przysługuje stronie bądź obu stronom. Trzeba wskazać na takie elementy wypowiedzenia jak miejscowość i data, imię i nazwisko lub nazwa, czyli potocznie mówiąc firma strony składającej wypowiedzenie, sformułowanie, z którego wynika, że najemca lub wynajmujący wypowiada umowę najmu zawartą danego dnia, miesiąca i roku ze skutkiem na dzień i tutaj wskazać na jaki to dzień, wskazać zapis umowy najmu, z którego wyraźnie wynika, że dana strona ma uprawnienie do wypowiedzenia najmu, bądź wskazać odpowiedni przepis prawa oraz datę wygaśnięcia umowy, czyli wskazanie ostatniego dnia obowiązywania umowy najmu i złożyć podpis osoby wypowiadającej umowę. Tak sformułowane wypowiedzenie, żeby było w pełni skuteczne prawnie, musi zostać dostarczone z zachowaniem formy pisemnej tej stronie, której umowa najmu jest wypowiadana. Musi być sporządzone w dwóch jednobrzmiących egzemplarzach i podpisane, a jeżeli takie wypowiedzenie ma zostać dostarczone pocztą, to trzeba pamiętać o tym, żeby wysłać je za potwierdzeniem odbioru, czyli przy wysyłce wypełnić taką żółtą kartkę na poczcie, bądź w biurze, bądź w innym miejscu, która będzie potwierdzeniem, że druga strona odebrała pismo i jednocześnie domniemaniem, że się z nim zapoznała, lub jeżeli zostanie podwójnie takie pismo awizowane, czyli wróci się do nadawcy po bezskutecznej próbie doręczenia. W tym przypadku takie nieudane doręczenie jest traktowane jako dokonane i wywołuje wszystkie skutki prawne wypowiedzenia. Mam nadzieję, że te informacje to dla Was solidna dawka praktycznej wiedzy przekazana w pigułce i rozwieją ewentualne wątpliwości, jeżeli chodzi o problematykę wypowiedzenia umowy najmu mieszkania. To, o czym opowiedziałam, to są absolutne podstawy, o których każdy najemca czy wynajmujący powinien mieć świadomość. Oczywiście w zależności od okoliczności każdej sytuacji trzeba mieć świadomość tego, że każdy stan faktyczny jest inny. Są mniej i bardziej skomplikowane sytuacje i do każdego przypadku trzeba podchodzić indywidualnie, ponieważ diabeł lubi tkwić w umownych szczegółach. Słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu we wrześniu. Zachęcam Was do subskrypcji podcastu i jak zwykle przypominam, że podcast nie stanowi porady prawnej i nie zastępuje także specjalistycznej konsultacji. Do usłyszenia niebawem.